Hejka, cześć i czołem skraby, z tej strony Wiktoria Jaroniewska i witam was wszystkich ponownie na moim kanale po dłuższej przerwie, ze względu na to, że właśnie zaczęły mi się studia. I wiem, studia nie powinny być żadną wymówką, ale jak pewnie wiecie, ja trenuję, ja studiuję, ja mam także wiele innych zajęć, przykładowo chodzę sobie na siłownię, kiedy mogę w wolnej chwili, gram co sobotę mecz, także to jest tak naprawdę już dzień wyjęty z życia, jestem w związku na odległość i po prostu nie miałam kiedy nagrać filmu, ale z racji tego, iż po długim czasie przyszła mi paczka z SHEIN, bo zamawiałam ją już jakieś 3 tygodnie temu, jednak przez jakiś tydzień czekała na mnie w punkcie pocztowym, aby ją odebrać. Chciałabym właśnie pokazać wam te rzeczy i jestem strasznie podekscytowana, bo po pierwsze dawno nic nie zamawiałam, po drugie dwie z rzeczy, na których najbardziej mi zależało, są takie, to znaczy jeszcze do końca ich nie sprawdzałam, ale wydaje mi się, jak wyciągałam je z kartonu, to na pierwsze wrażenie po prostu wow, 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 dlatego bez przedłużania zapraszam was wszystkich do oglądania, mam nadzieję, że mi wybaczycie tą dłuższą przerwę. Totalnie nie wiedziałam, od czego zacząć, bo w moim zamówieniu jest bodajże 11 rzeczy. 3 rzeczy są tak jakby łączone w jedną rzecz na stronie, są zapisane jako jedna rzecz i właśnie tutaj je trzymam. Obawiałam się o jakość, bo to były 3 takie komplety, takie do chodzenia po domu, do spania na lato i zastanawiałam się właśnie, jak będzie z ich jakością. I ogólnie wiadomo, one lekko prześwitują, tego się spodziewałam, że będą one cienkie, aczkolwiek nie zależało mi na tym, żeby one były jakieś mega grube. Wszystkie komplety jakby są w postaci spodenek i ramionczek, co mnie dziwi, to jest rozmiar S, a są dosyć spore. Mogę to na siebie narzucić, jest to S36, ale wydaje mi się, że jest to na mnie lekko za duże, albo tak tylko mi się wydaje. Nie, jest w sumie w miarę okej, leży w miarę okej. Zależało mi na takich właśnie kompletach. O, jak widać tutaj prześwituje lekko. Zależało mi na takich kompletach, ale wiedziałam, że one nie będą jakiejś wspaniałej jakości, bo ja chciałam to jako piżamkę bądź jako komplety do chodzenia po domu i mam takie w trzech kolorach. Czarny. Czarny wydaje mi się już aż tak nie prześwituje, chociaż nie, wydaje mi się, że nie. Może... Nie wiem, bym musiała zobaczyć dokładniej. Tutaj nie widzę jakiegoś odbicia mojej ręki ogromnego, także czarny komplet z tych trzech kompletów nie prześwituje, więc jak komuś zależy na tym, żeby nie prześwitywały, to zamawiajcie sobie ciemne kolorki. Mamy czarny komplecik i mamy też niebieski komplecik. Jest to taki wyjątkowy kolor niebieski. Właśnie zastanawiam się, jak będą wyglądały te spodenki jeszcze na mnie, więc chyba sobie je ubierzemy i nie wiem, który komplet ubrać. Może ubiorę górę białą i niebieskie spodenki. Przebrałam się jednak w czarny komplet, bo widziałam przebitki i widziałam moje kopyto po prostu wielbłąda, <laughs> które przechodziło mi przez środek i tak się to prezentuje. Te spodenki właśnie odsłaniają dosyć mocno tyłek, ale mi to totalnie nie przeszkadza. Czarny komplet wygląda naprawdę bardzo ładnie, w sumie wszystkie wyglądają mega ładnie. Strasznie mi się one podobają i fajne są takie właśnie luźne do spania, do chodzenia po domu. Na tym totalnie mi zależało, na takim piżamowatym stylu dosyć, więc mi osobiście te komplety się bardzo podobają i chyba do końca filmu zostanę w tym czarnym. Lecimy do kolejnej fajnej rzeczy, a później pokażę wam coś, co mi się w ogóle nie podoba w tym zamówieniu, ale dobra, lecimy do następnej fajnej rzeczy i będzie to sukienka. Jest to satynowa sukienka, musiałam wziąć rozmiar M, bo S się wyprzedał. Wydaje mi się, że powinna być na mnie dobra, ale patrzcie, jakie ona ma cudowne ramionczka. Mam nadzieję, że po prostu te ramionczka mi nie odpadną. Wydaje mi się ona całkiem w porządku, nie chce mi się na siebie jej narzucać, ale tak mi się ona po prostu podoba. Będzie ona miała taki, wydaje mi się, luźny, zwisający dekolt, tak jak właśnie teraz ją widzicie. Jest dosyć długa, nie jest przylegająca, bo zamawiałam raz SHEIN sukienkę przylegającą i nie czuję się najlepiej w takich sukienkach. Czy prześwituje? No troszkę prześwituje. Myślę, że jak ubiorę bieliznę bezszwową, to nie będzie żadnego problemu, ale te granatowe paznokcie mi prześwitują, aczkolwiek jestem zakochana w tej sukience i cieszę się, że ją kupiłam. Ja uwielbiam ogólnie biel i biel mi pasuje, także ogólnie tamte komplety oceniam takie 8 na 10 mocne, ze względu na to, że nie trafiłam jakby z rozmiarem, wolałabym rozmiar mniejszy, a ta sukienka dla mnie jest 9 na 10 przez to, że dosłownie leciutko prześwituje, ale naprawdę bardzo mi się podoba. Teraz przechodzimy do rzeczy, na której się po prostu zawiodłam. Miał być to taki też komplet zimowy do chodzenia po domu, jednak ta bluza jest tak cienka i tak słabej jakości. Jest to rozmiar S. Ciekawa jestem, jaki to ma po prostu skład i dlaczego to jest takie cienkie. Na osobach jakby ładnie wyglądało, a tutaj na mnie wygląda to fatalnie, w sensie nie przymierzałam tego, ale ja po prostu widzę, że to jest 50% bawełny i 50% poliestru. Nie wiem, czemu nie odpowiada mi za bardzo po prostu ten komplecik, jego po prostu materiał mi totalnie nie odpowiada. Teraz na siebie to przymierzam, to wygląda bardzo ładnie, ale na stronie wyglądało o wiele porządniej. W sumie z daleka to wygląda porządniej, ale jak weźmiecie to do ręki, to się po prostu zawiedziecie. I tutaj mamy spodenki od tego i ogólnie kolor jest przepiękny. Właśnie niedawno kupiłam sobie długi taki podobnego koloru dres. Ten jest bardziej taki pod niebieski podchodzący, tamten jest bardziej zielony, ale po prostu... No nie, jestem po prostu na nie. Nie wiem, jak to ocenicie, ale dla mnie to jest takie 5 na 10. Zamysł, krój i wszystko jest bardzo ładny, ale ten materiał to źle się w nim czuję i boję się, że po praniu by się po prostu zepsuł. Lecimy dalej, lecimy dalej. Spodnie, które już wcześniej zamawiałam, tylko tym razem kolor bardziej taki szaro-czarny. Miałam już te spodnie w kolorze niebieskim, naprawdę są świetne, są elastyczne, służą mi dobrze, jeszcze się nie rozerwały, a miałam je wiele razy na sobie. Często jak je ubieram, piszecie mi właśnie, skąd je mam. Także te spodnie mam z SHEIN. Jestem bardzo z nich zadowolona, to są te spodnie z takimi nogawkami, takimi przerywanymi. Naprawdę robiłam sobie już wiele razy w nich zdjęcia i robiłam wiele TikToków w tych spodniach i zawsze każdy ktoś o nie pytał. Także myślę, że po pierwsze super leżą, chociaż nie podkreślają jakoś mocno pośladków. Wydaje mi się, że lekko mogą nawet spłaszczać ten tyłek, ale oprócz tego po prostu na nogach leżą serio świetnie, dlatego zamówiłam sobie drugą parę, więc to o czymś świadczy. Lecimy do rzeczy, której nie mogę się doczekać i jest to taka bluzeczka. Jeszcze sama nie wiem, jak ją się ubiera, mamy tutaj jakiś papierek.
O kurde, mam nadzieję, że ona będzie wszystko zasłaniała, tak jak powinna. Aż jestem jej ciekawa i boję się, że się teraz w nią nie zmieszczę, bo to jest jakiś mały rozmiar. Jest to taka bluzka gorsetowa. Bym ją chętnie przymierzyła, ale boję się, jak będę w niej wyglądała, więc przymierzamy? Przymierzamy. To jest bluzka, na której mega mi zależało. Jeszcze do końca nie umiem sama jej ubierać. Muszę jakoś zrobić tak, żeby ta fiszbina weszła mi pod pierś i żeby po prostu te piersi były podkreślone, ale pierwszy rzut oka wydaje mi się, że bardzo pozytywnie i bardzo ładnie. Ja jestem zakochana w tym gorsecie, w tej bluzce. Ją się wiąże z tyłu, sama przed chwilą to sobie wiązałam. Co prawda te właśnie fiszbiny lekko się wyginają. Tutaj też ciągle je poprawiam, bo nie wiem, czy po prostu dobrze je zrobiłam. Wydaje mi się, że one powinny być bardziej tak, a nie tak. Nie wiem, dobra, mniejsza. Coś pokombinuję sobie później, ale ogólnie bluzka bardzo ładna. Bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła i jej ocenka to takie wizualnie 10 na 10, jeżeli chodzi o wygodę, bałabym się troszeczkę o nią. Praktycznie niech będzie takie, no nie wiem, 7 na 10, 8 na 10. Teraz zauważyłam, że ta koszulka przez to, że ją tak mocno poprawiałam, mnie tutaj lekko zarysowała i jestem lekko czerwona, ale jeszcze po prostu nie za bardzo potrafię ją sama ubierać. Aczkolwiek zamówiłam sobie taką drugą, podobną, czarną. Ta jest troszeczkę porządniej wykonana, ma na pewno porządniejszy i grubszy materiał. Ten materiał jest zdecydowanie cieńszy, ten wydaje mi się taki podwajany. Też ona ma właśnie tutaj te fiszbiny, ale jej się samemu nie wiąże. Ona jest krzyżowana na plecach, także też sobie ją przymierzymy, no bo nie zostawię Was bez przymierzania takich cudeniek. Kolejne cudeńko, aczkolwiek żałuję, że ona nie jest po prostu mniejsza. Ona wydaje mi się, że jest na mnie lekko za duża, jednak powinno się ją krzyżować na przodzie. Na tyle prezentuje się ona tak, nawet nie wiem, czy ją dobrze i ładnie wyprostowałam, ale na przodzie wydaje mi się, że te paski powinny być troszeczkę ciaśniejsze. I wydaje mi się, że oddam ją do krawcowej. Ta fiszbina o wiele lepiej się układa, na pewno wchodzi mi bardziej pod pierś, więc być może po prostu ta koszulka jest na mnie lekko, jakby mówiąc to, za mała, bo ona jakby zsuwa mi się z tej piersi, ale ta jest już na pewno o wiele wygodniejsza, o wiele praktyczniejsza. Jej damy ogólną ocenę 9 na 10, bo jest prawie idealna, właśnie gdyby nie to, że nie trafiłam z rozmiarem, bo wydaje mi się, że powinna być rozmiar mniejsza, ale jest prześliczna. No spójrzcie sami, Jezu, idealna po prostu. Ja nie mam robionych piersi, ja mam naturalne piersi, a one wyglądają tutaj naprawdę świetnie. Teraz to ja sobie ją nawet ładniej ułożyłam i kurde, jest genialna, serio, jestem naprawdę zadowolona. Jeszcze jak ją zmniejszę, to już w ogóle będzie świetna. Moje dzisiejsze zamówienie jest tak dobre, że ja nie mam pytań. Przechodzimy do perełek, czyli do dwóch ogromnych kurtek. Ta jest taka bardziej pikowana, jest ona puchowa, jest ona ogromna. Co mi się bardzo podoba, to to, że ma zamek. Co prawda nie jest taka najgrubsza, taka mega, mega gruba, Chociaż się taka wydaje. Będę musiała na pewno ubierać w zimę pod nią bluzę i gdzieś tutaj mamy do niej pasek, ale wydaje mi się, że ona prezentuje się po prostu świetnie. Muszę jeszcze pasek znaleźć i go zawiązać, żeby wam wszystko ładnie pokazać. Tak, mamy tutaj do niej paseczek, wszystko można związać. Przysięgam wam, że ja nie wiedziałam, że na SHEIN można znaleźć takie wspaniałe kurtki. Jest ona taka nieco dłuższa, nie jest taka mega długa, zaraz zobaczycie taką mega długą kurtkę, ale patrzcie, jak chcecie, możecie dać sobie pasek, jak nie chcecie, to nie musicie, ale patrzcie, jak ona się prezentuje, jak ona ładnie wygląda, ja po prostu jestem w niej zakochana, naprawdę nie wiem, co się dzieje po prostu. Oczywiście zapomniałam też o tym, że ona ma kaptur, także kolejny plus. Jedynie szkoda, że ten kaptur nie jest taki ze sznurkami, ale można sobie go zapiąć tutaj, ale ja jestem po prostu zakochana, szczerze mówiąc. Nie wiem, zamówiłam dwie kurtki, zaraz drugą wam pokażę, która też jest hitem, ale to całe zamówienie to jest jeden wielki sztos oprócz jednej rzeczy. Przepraszam was, że namawiam was do złego, ale spójrzcie na tą kurtkę. Kolejny hit, ta jest już nieco grubsza, jednak zaraz pokażę wam jej minus. Przede wszystkim to jest fajne, że ona jest mi za kolana. Ona sięga mi za kolana. Nie jest ona aż z takim połyskiem. Jej jedyny minus, o nie, ubrudziłam ją pomadką przed chwilą. Jej minusem jest to po prostu, że ona nie ma żadnego innego zapięcia, nie ma żadnego zamka, a ma tylko takie magnetyczne guziki, które się zapina. Nie chce mi się co prawda ich do końca zapinać. Jak widzicie tutaj, jak sobie to odsłonicie, będzie wam pizgało, że tak powiem, więc nie fajnie, ale jest przepiękna, ja jestem w niej zakochana, przysięgam wam. Ja chciałam taką mega długą kurtkę, bo mi w zimę zawsze zimno. I ta kurtka jest naprawdę świetna, także minusem jest to, że nie ma kaptura, jednak ma taki ogromny kołnierz, także obie kurtki. Kochani, ja nie wiem, co się stało. Obie są świetne. Wszystko tu jest świetne. Oprócz tego jednego zestawu. No i na dzisiaj to już tyle. Przepraszam was, że zamówiłam tyle świetnych rzeczy. Ja sama jestem w szoku. Jestem ogólnie przed treningiem i jeszcze nie zdążę się tymi wszystkimi rzeczami nacieszyć. Jeżeli ten film wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę, zostawcie komentarz. Link do wszystkich rzeczy będziecie mieli oczywiście w opisie i ja naprawdę... Ja nie wiem, co tu się stało. Te rzeczy tutaj są naprawdę prześwietne. Jestem w nich wszystkich zakochana. Widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki i pa pa!